No tak, to już za chwilę, już w niedzielę.
Już za chwileczkę, już za momencik.
A nawet w sobotę niektórzy potrzebują babeczek do święconki.
I nie potrzebują takich wielkich, ale takie.
Zatem takiej baby. Także mamy dzisiaj dla Was przepis na babkę drożdżową, wielkanocną z mango, z której możecie zrobić małe babeczki.
Ale zakręciłeś. <laughs>
Nie zakręciłem, po prostu tych babek będzie kilka, ale będą mniejsze.
Jak zwykle.
Ty też nie jesteś duża babka.
No tak. Jak zwykle w misce mamy mąki ziemniaczaną, ryżową, kukurydzianą i ciecierzycową. Potrzebujemy siemienia lnianego odtłuszczonego, zmielonego. Babka musi być słodka, więc dodajemy cukru pudru mielonego. Oprócz tego musi urosnąć. To będzie babka drożdżowa, więc dajemy drożdże. My korzystamy z suchych, ostatnio jesteśmy leniwi, nie chcemy robić zaczynu. Tak jest dużo prościej. Całość lekko przemieszamy. I jako że nie jest to kruche ciasto, tylko drożdżowe, miękkie, powinno być puszyste, więc wlejemy wszystkie składniki od razu, a nie zaczniemy od wytłuszczania mąki olejem. Czyli dajemy mleczko kokosowe, wodę.
I pulpę z mango, która magicznie pachnie, smakuje, jeszcze ma piękny, wielojajeczny kolor.
Całość lekko mieszamy, dodajemy tłuszczu i miksujemy.
Jeśli lubicie babki drożdżowe i poszukujecie innych wielkanocnych przepisów, całą playlistę znajdziecie nad Joli głową. Jeśli podoba Wam się nasz pomysł na babkę z mango, możecie ten odcinek polubić, zasubskrybować kanał, jeśli macie jeszcze zaległość w tej kwestii. Przepraszam Cię bardzo, a tu jest dzwoneczek. Jak go naciśniecie, zawsze dostaniecie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej i bezglutenowej kuchni, tłumaczonej również na język angielski. Zapraszamy Was na YouTube'a, na bloga kulinarnego, na Instagrama i na Facebooka. Wszędzie możecie komentować i zadawać pytania. Będzie nam bardzo miło i na pewno odpowiemy. I zapraszamy Was jeszcze na Patronite'a. Tam też jesteśmy. Jak do nas dołączycie, możecie mieć jeszcze większy wpływ na to, co dzieje się w naszej kuchni.
Zobaczcie, to jest konsystencja ciasta i są teraz dwie szkoły. Jedna mówi, przykrywamy ściereczką, czekamy aż wyrośnie i tak ja do niedawna mówiłam, a dopiero wlewamy do foremek i znowu czekamy aż wyrośnie. Trwa to trochę dłużej, mi się wydawało, że równomiernie i ładniej wyrosną. I ostatnio u nas yy, dokładnie, dokładnie, dokładnie
Bla, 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 wychodzi tak samo, jak wlejecie od razu i one sobie wyrosną w foremkach. Także jest to bardzo szybka babka. Albo babeczki.
smarujemy tłuszczem foremki Wystarczy nam ta reszta tłuszczu, która została w miseczce, ale postarajmy się posmarować je dokładnie, gdyż inaczej może być tak, że ciasto nie odejdzie od foremki i trzeba będzie je wyrywać, a wtedy babka może nie być ładna.
Jeśli macie inne foremki, nie jesteście pewni, że ciasto Wam odejdzie, oczywiście możecie jeszcze te foremki wytłuszczone posypać w środku mąką. Wtedy będzie gwarancja, że ciasto Wam na pewno odejdzie. No z naszych odchodzi po samym oleju.
Wypełniamy je tak mniej więcej do połowy, może odrobineczkę wyżej, żeby dać miejsce ciastu na wyrośnięcie.
Nastawiamy piekarnik, a właściwie jego połowę na temperaturę wyrastania ciasta, czyli jakieś czterdzieści stopni. Tak, zamykamy. I zaraz przynosimy blachę z babeczkami, które wstawiamy do środka. Użycie połowy piekarnika pozwoli zaoszczędzić nam czas i pieniądze. Także cieszymy się, że mamy taką funkcję, bo to zawsze
Nie wiem, czy akurat z czasem, chociaż nie, no może dwie minuty szybciej się rozgrzewa.
każde dwie minuty na wagę złota. Jak Ci zabraknie dwie minuty i spóźnisz się na pociąg, to już wiesz, ile były warte te dwie minuty.
Jak widać, babeczki już podrosły. Teraz przestawiamy temperaturę na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy dwadzieścia pięć trzydzieści minut. My nastawimy na trzydzieści, żeby piekarnik w tym czasie zdążył się rozgrzać. Dzisiejszy odcinek powstał wspólnie z Trójmiejskim Oddziałem Fundacji Viva.
O tym, jak działa Viva w całej Polsce i jak możesz wesprzeć jej działalność swoim wolontariatem jednym procentem, dowiesz się z opisu odcinka.
Babeczki są jeszcze gorące, ale
Przyznamy Wam się do czegoś. Dodaliśmy jeszcze pięć minut do pieczenia, ponieważ ten piekarnik, a mamy kilka różnych piekarników w naszej pracowni kulinarnej, ten piekarnik piecze troszkę dłużej. Także kontrolujcie zarówno temperaturę, jak i czas pieczenia i ustalcie sobie najlepszą dla Waszych babeczek.
między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć minut. Musicie pamiętać, że babeczki powinny być z wierzchu odrobinę rumiane. Wtedy oznacza to, że w środku jest dobrze upieczone ciasto.
Wyjmujemy po przestudzeniu babeczki z foremek, posypujemy cukrem pudrem, w naszym wypadku trzcinowym, który zmiksowaliśmy sami. Tada! Zobaczcie, jakie piękne. Moja babcia byłaby z nas dumna, ale chyba nie do końca, ponieważ babcia zawsze mówiła nie jeść drożdżowego ciasta na gorąco. A co my zaraz zrobimy? Zaraz spróbujemy. Słuchajcie, kochani, smacznego.
Na zdrowie
I na zdrowie. Ja nie mogę z Tobą rozmawiać. A, życzenia.
i wesołych, spokojnych, przede wszystkim zdrowych i rodzinnych świąt.
Radosnych, rodzinnych, ciepłych i żebyśmy już coraz więcej słońca na zewnątrz widzieli, bo życie budzi się po zimowym śnie.
I niezależnie od tego, czy znowuż będziecie spędzać święta bardziej online, czy tym razem już bardziej z bliskimi, niech one będą fajne i rodzinne. Do zobaczenia po świętach.
Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na atelier smaku kropka p l znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych.